Tenisiści stołowi rozegrali drugi turniej w ramach rozgrywek Grand Prix Tarnobrzega i powiatu tarnobrzeskiego. W porównaniu do pierwszego turnieju do gry zgłosiło się więcej drużyn. W planach organizatorów jest rozegranie sześciu turniejów, a najlepsze zespoły w maju zmierzą się w ramach turnieju finałowego. Tradycyjnie rozgrywki mają charakter integracyjny i są dedykowane dla wszystkich miłośników tenisa stołowego. Organizatorem i podmiotem odpowiedzialnym za prowadzenie rozgrywek jest Integracyjny Klub Sportowy Jezioro Tarnobrzeg. Pierwszy z serii turniejów odbył się w październiku. Nowe rozgrywki zastąpiły amatorską Ligę Tenisa Stołowego, która przez ostatnich kilka lat skupiała graczy z całego regionu. Ile drużyn rywalizowało w ramach drugiego turnieju?
W pierwszym turnieju wzięło udział dziesięć drużyn. Teraz zgłoszonych zostało siedemnaście. Ze względu na chorobę dwie drużyny w ostatniej chwili musiały się wycofać, więc no, ja uważam, że fajnie ta ilość drużyn się zwiększa. Myślę, że na następnych turniejach też będzie więcej drużyn. Drużyny przyjechały z Sandomierza, Stalowa Wola, Nowa Dęba, Korzeniów. Jeszcze mamy drużyny, dwie drużyny z Wadowic, no i drużyny z Tarnobrzega. Fajnie tak się rozłos-, rozrosło.
Obecna formuła jest lepsza dla organizatorów, bo wszyscy spotykają się raz w miesiącu w czasie weekendu. W amatorskiej lidze nie dość, że grano częściej, to mecze odbywały się na tygodniu, co również dla zawodników bywało kłopotliwe. Teraz nie tylko zmieniono formułę, ale wprowadzono nowe elementy.
Myślę, że taki y, tu, turniej y, sobotni lub niedzielny jest to dobre rozwiązanie. Również ta rywalizacja, że jest debel i dwa single. Także turniej, sześć turniejów, które y, mają ranking, y, prawda, główny, gdzie drużyny otrzymują punkty, za, również zawodnicy indywidualnie. I na koniec będzie rozegrany turniej top osiem, najlepszych osiem drużyn zagra o zwycięstwo w całym cyklu. Oprócz tego za-, zawodnicy indywidualnie również otrzymają puchary, dyplomy i nagrody z rankingu indywidualnego.
Drużyna może liczyć od dwóch do czterech zawodników. Korzystne jest także to, że można wystartować w dowolnej ilości turniejów. Jeśli jednak dana drużyna chce się liczyć w końcowej klasyfikacji, to nie może sobie pozwolić na opuszczenie żadnych zawodów. Bardzo pozytywnie nowe rozgrywki oceniają sami zawodnicy.
Bardzo, bardzo dobra, dobra jest ta zmiana. My w lidze chcieliśmy grać debla, byłaby to niezwykle, nie, niewątpliwie liga ciekawsza, ale, ale ramy czasowe i organizacyjne nie pozwalały tak rozbudować rozgrywek ligowych. Natomiast w sytuacji, kiedy spotykamy się raz w miesiącu, można ten dzień zagospodarować lepiej i przyjemniej spędzić nawet pół dnia tutaj na hali w Tarnobrzegu.
Graliśmy w tamtym roku w lidze amatorskiej, w której zajęliśmy też pierwsze miejsce.
W tej chwili, w tym, na dzień dzisiejszy mamy dwie drużyny o nazwie Salux Sandomierz. Cieszymy się z tego tutaj organizacji pana Radka, który dobrze to wszystko organizuje i coraz przybywa więcej zespołów.
Puchary i dyplomy są przyznawane dla najlepszych drużyn i zawodników w czasie każdego turnieju. Wyniki poszczególnych turniejów są zliczane i na tej podstawie tworzy się klasyfikację całych rozgrywek. Poza sportową rywalizacją niezmiennie dla organizatorów ważne jest to, by tenis stołowy dawał radość i integrował różnych ludzi.
Nie ma ograniczeń, mogą zagrać wszyscy, od dzieci, młodzieży, seniorów, weteranów, kobiet, mężczyzn, zawodników niepełnosprawnych na wózkach, zawodników niepełnosprawnych, którzy chodzą, także wszyscy mogą zagrać. No wiadomo, nie zawodnicy pierwszo-, drugoligowi czy z ekstraklasy, ale już trzecia liga, czwarta, piąta może swobodnie w tym turnieju zagrać. No cieszymy się, myślę, że ta formuła się sprawdzi i, i uważam, że już się sprawdziła.
Wedle planów także w kolejnym sezonie miłośnicy tenisa stołowego będą rywalizowali w takiej właśnie formie. Trzeci turniej z cyklu Grand Prix Tarnobrzega i powiatu tarnobrzeskiego odbędzie się dwudziestego stycznia. Zmiany wprowadziły spore ożywienie wśród zawodników, co widać po składach poszczególnych drużyn.
Dostaliśmy propozycję przystąpienia do amatorskiej ligi tenisa stołowego jeszcze jak zaczynała i regularnie graliśmy w tej lidze. W tym roku już ligi nie ma, jest formuła Grand Prix, my kontynuujemy swój udział. W tej chwili, jak widać, tworzymy już mieszankę rutyny z młodością. Mamy weteranów i mamy, mamy młodszych, dużo, dużo młodszych kolegów.
My już gramy w Sandomierzu ponad dwadzieścia lat. To jest taka drużyna, mieliśmy trzecią ligę, teraz mieliśmy troszkę przerwy, teraz pozyskaliśmy sponsora, sponsora Saluxa Sandomierz, który nas tutaj mobilizuje. Tutaj już można fajnie pograć, bo grają dobre drużyny, zaawansowane, także cieszymy się z tego. Tu jest taki, traktujemy to jako taki trening troszeczkę i w ogóle jest elegancko tutaj.